Moi drodzy, Perma Brew, bo jak żeby nie inaczej, będzie naszym trzecim i ostatnim upgrade'em na alchemiku, jaki sprezentujemy w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj będzie naprawdę mocno spamienia, żeby tylko Perma Brew mógł zbuffować te małpki, które chce. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do gierki i ja myślę właśnie, czy nie zrobić, no, czy to Ninja Alchemik? Nie, zróbmy Boomerang Alchemik. Oj tak. A więc, moi drodzy, uwierzycie, że nagrywałem tamto intro jeszcze sprzed tamtego sezonu, tak 3 dni przed, a nie mogłem się, kurde, do tego pozbierać, ale okej. Jest już, będziemy używali smaczka Tezili Sub Alchemic Boomer, tak więc zacznijmy od właśnie taktycznego boomera z Faster Throwing. Mam nadzieję, że wybroni przy to wszystko. Tak, wybroni to wszystko. Najpierw jeszcze taka mała chillera wystąpi. I teraz co? Potrzebuję smaczka Ezili rundy drugiej. Chodźmy po nią tak tutaj. No i mam nadzieję, że to wszystko wybroni. I jeżeli chodzi o Perma Brew, to zrobię tak jak mówiłem, czyli będziemy permabrewować boomery z tym, z Faster Throwing, czyli inaczej rzecz ujmując Bionic Boomerangiem i Turbocharge'ami. A ja tu formalnie powinienem iść już w drugiego boomera. Tak patrząc na to, to kurde, mapa nie jest tak po mojej stronie, jeżeli mam na to... Jeżeli mam być po prostu szczery. Lepsza byłaby taka, gdzie można ustawić dużo jednostek w jednym miejscu. Dobra, no niby Oasis daje ci taką możliwość, ale zawsze są od tego o wiele lepsze mapy. Dobra, mam nadzieję, że tutaj dojdę bez żadnego problemu. Chłop wysyła niebieskie, ale myślę, że białe za niedługo będą. Ale mam nadzieję bardziej, że weźmie tych zielonych. Dobra, i teraz można lecieć białymi. Dopóty nie uzyskam Glaive Ricochet. Dobra, czyli przy kolejnym przychodzie chodźmy po to, nice.
I teraz fajnie by było wyciąć te drzewka jednak. Co nie? Dobra, nie chciał pójść po ten. A będzie farmił? Nie, nie będzie farmił. On idzie tak full w przychód, co jest całkiem spoko. Może chodźmy właśnie żółtymi trochę. W sumie, ej. Nie możecie mi powiedzieć, że Sab nie będzie tutaj świetny. On ma tak naprawdę całą tą kolistą drogę dla siebie. Dobra. Wywalmy to. Mam nadzieję, że to będzie chwytało, co nie? Chyba że powinienem tak to bardziej na środek trafić. Po prostu powinienem na środek to bardziej dać. Albo ja dobrze dałem, tylko niepotrzebnie się produkuje. Oceni to obecność reaktora. No ale najpierw może jednak pójdźmy tęczowymi. On będzie miał problem. O nie, z Life Advantage nici. Z Life Advantage nici plus jeszcze jak pójdzie w farmy, to będzie trochę pozamiatane. Formalnie jeden Ring of Fire i powinieneś być gościu full chillera. Co będzie jego takim trzecim turetem? Tak się zastanawiam. Dobra, i teraz jest największa ta. Czy to będzie działało na całej dróżce? Wydaje mi się, że oni to jakoś inaczej kładli. Co, tutaj? Nie, nie tutaj. No, runda 15, strasznie późno masz tego Churchilla, mój drogi. Jeżeli mam być szczery. Nie, w sumie najpierw bym z zielonymi do Moarków pozbierał, albo poszedł Bionic. W sumie i tak będę permabryłował tego Saba również. Ogólnie chcę pójść po permabrew tak tutaj. Potem pójdę w Armor Piercing Dartsy wszędzie. Nie wydaje mi się, żebym znał inny tak dobrze ten. Tak dobry upgrade wspierający. Chociaż, że jest ich trochę. No, jeżeli chodzi o dodawanie obrażeń oczywiście. Dobra, wiecie co? Chodźmy po alchemika już teraz. Chcę, żeby buffował dwie jednostki, więc chodźmy po niego tak i w ten sposób.
Oczywiście każdy idzie jak chce. Ja idę w ten sposób, bo lubię. Czy jego trzecim turetem będzie super małpka? Bo to tak trochę wygląda, jakby to był taki grunt pod super małpkę. No tak, heli. Dobra, raczej nie wyślesz Moaba, raczej nie. No, przez moje jednostki jak na razie nic się nie przedostanie. Zastanawia mnie to najbardziej, czy to będzie działało. Nie jestem przekonany. Dobra, to kosztuje 55 tysięcy. Możliwość Berserker Brew zostania permanentnie. Tam za chwilę straci te staki, dlatego że będzie atakował te. O, jeszcze jak dojdą do tego ceramiki, chłopie. Dobra, moarki, let's go. W sumie mogłem co innego. Mogłem w co innego pójść, ale jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że to się uda. I teraz tak, wielki test, tutaj rozwala, tu... Nie jestem pewien. Nadal to mówię, nie jestem pewien. No i ja tak patrzę, on nadal nie poszedł w ten. W żadny taki poważniejszy upgrade. Oprócz Chinoka. Okej. Tutaj masz mnie, chłopie. Dobra, chodźmy po turbocharge. Drugi turbocharge. Polecimy tutaj. Wiem, w co pójdę. Skoro gościu wysyła mi ekonomię, pójdę w najbardziej chyba opłacalną farmę. Jeżeli idziesz w zero tych. W sumie tu choćby w tym w last. Hej, teraz już nic nie będzie wysyłał, co nie? Ale cwaniak walony. Ale dobre, podoba mi się to. Nie podoba mi się trochę to, że te balony przechodzą. Dobra, nieważne. W sumie mogę pójść tutaj w Twin Guns. Dobra, dojdzie jeszcze drugi? Wydaje mi się, że tak, oczywiście. Więc chodźmy tutaj w kolejny rubber i to myślę, że będzie mój first. I co, On będzie ją chyba buffował tym. No oczywiście. No i dobra, może jeszcze jedno, co myślicie? Chodźmy w tych i tutaj idziemy close. I przy jeszcze jednym idziemy w strong.
To jest formalnie moja ulubiona, jeżeli chodzi... Moja ulubiona taktyka, jeżeli chodzi o pójście po alchemików. Dobra, chodźmy po kolejnego boomeranga. Tym razem, jak mówiłem, żeby był buffowany też i przez niego. Strasznie trudno się tutaj ustawia te. Dobra, przygotujmy już alchemika, który będzie nam to wszystko elegancko buffował. Tak może bardziej na środku będzie tutaj buffował wszystko idealnie. To będzie nasz permabrew. I nigdy pod żadnym pozorem nie idźcie, jak idziecie w permabrew. Nigdy pod żadnym pozorem nie idźcie w cholernę dolną ścieżkę, faster throwing. Niby ulepsza te potionki i te Berserker Brew troszeczkę, ale uwierzcie mi, to troszeczkę zmienia naprawdę też te potionki. Dobra, no i co? Zacznijmy już przygotowywać. I on tam będzie coś tam buffował, co nie? Czy ja jestem co do tego przekonany? Mógłbym jeszcze pójść po parę tych. W sumie jeszcze mógłbym też pójść po ten z tym. Po boomera z Moab Pressem. Dobra, w sumie mógłbym trochę pójść tymi zebrasami. On ma już tak zone. Lepiej późno niż wcale poszedł w ten. O! Jego forma ekonomii mnie bardzo zachwyca. W sumie mógłbym już tutaj przystopować i pójść po permabrew. Uuu. Albo nie, najpierw w sumie chodźmy po armor piercing dartsy. Chodźmy w coś takiego. W sumie możliwe, że to źle robię, bo... Tak, źle to robię, bo jest tutaj od cholery miejsca. Dobra, permabrew, melduj się na mapie. Ale ten to ma wielki łeb. Nie, to jest w ogóle chyba... To jest chyba największy upgrade, jaki można mieć w tych. Dobra, użyjmy tego. Zobaczymy, jak to z tym, dobra. I w sumie to można już sprzedać.
I chodźmy po jeszcze więcej tych. Czy to naprawdę nie da rady ustawić tego? No naprawdę. Dobra, spoko. Jak się nie da, to się nie da. Nie potrzeba nam już ekonomii w ogóle. Możemy pójść po kolejne ten. Ballistic Missile. Nawet z First Strike'iem. W sumie why not? Jeden First Strike dla takiego rozluźnienia, to wszystko jest permanentnie buffowane. To jest coś pięknego. Za co się kocha ten upgrade? Dobra, muszę myśleć powoli nad tym, żeby gościa zacząć raszować, co nie? Dobra, ej, no on powoli będzie im niby dodawał też, ale ważne jest to, że to jest permanentne, więc. Dobra, czyli co, naprawdę tu nie mogę nic postawić? Kurczę, no nie mogę. Dobra, to nic. Chodźmy z totemem. Może tutaj. Dobra, co? 5000 to wystarczy. Powiem szczerze, jestem ciekawy, jak to będzie z tym, z Badem. Więc za chwilę ostateczny test. Dobra, wiecie co? Pójdziemy po jeden Transformating Tonic. Transformation Tonic. Walnijmy już po Bada. Here we go again. <laughs> I w sumie nawet jak mnie nie zraszuje, to nic się nie stanie, ale Oasis jest małą mapą, więc naprawdę czas reakcji będzie. Dobra, użyjmy Transformation Tonic. Mógłbym w sumie jeszcze po trochę tych pójść. Żebym nie walnął przypadkiem Total Transformation, co nie? Okej, tutaj wszystko gra. Okej, idzie. O! Dobra, czy to jest tyle? Halo? Tyle starań na nic? A, dobra, jeszcze trochę. Dobra, pokażcie, czy to. No da radę, jak żeby nie dało. <laughs> Dobra, masz jeszcze okazję, stary. Ja tu czekam. Z niecierpliwością. Z moimi permanentnie zbafowanymi tymi. Chyba że on pójdzie w Legend of the Night. W ostatniej chwili. Jak to ja miałem przyjemność. Nie, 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 nie pójdzie. No dobra.
No dobra. <laughs> No, Perma Brew zawsze to będzie ten mega buffujący upgrade. To jest, pamiętajcie, Stronger Stimulant, tylko że permanentnie na waszych małpkach. Więc postawcie wokół tego, ile wam się uda jednostek. No i cóż, ode mnie na dzisiaj to tyle. Trochę tam popaplałem, pierdół i tak dalej. Dlatego no, w sumie jak to ja. Bądźmy szczerzy. Ale jeżeli się oczywiście spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę, a jeżeli jednak się nie spodobało, oczywiście zostawcie ocenę w postaci łapki w dół, zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. Widzimy się w następnych materiałach, zapraszam na Discorda, pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć! No i permanentnie obrzydłem chyba temu gościowi, co nie?